Więc drogie panie, drodzy panowie, wszystko gotowe.
Jeszcze tylko problem mam taki, gdzie są pierwszaki?
Nie, tego pasowania nie wiemy, jaki pas pan dyrektor przyniesie dziś do szkoły. Uczmy się razem cały czas. Hej, pierwszaki choćby raz. Uczmy się razem cały czas. Wątpliwości proszę więc wszystkich szanownych gości o ciszę i powstanie pierwszacy środek ślubowania. Pracowity, kulturalny, jednym słowem nienaganny. A tym jeszcze się wyróżnia, że na lekcję się nie spóźnia i odrabia wszystkie prace, tak nie może być inaczej. To jest wzór dla całej szkoły, koleżeński i wesoły. Wszystkich lubi i szanuje, nie dokucza, nie wariuje. Myślę, że wzorowy uczeń nic nie niszczy, nic nie tłucze, dba o ciszę i porządek w klasie, sprząta każdy kątek. Wzorowy uczeń to znaczy doskonały, nie ma ani jednej pały, dobrze liczy, ładnie pisze, w sali zachowuje ciszę. Już zaliczone pierwsze zadanie, teraz drugie przed nami stanie. A jak cicho w naszej klasie, nie ma mowy o hałasie, nikt nie gada, nie chichoce, nikt nie łapie za warkoce. Nikt nie ściąga, tak się składa, każdy świetnie odpowiada, każdy przyzna bez kozery, doskonale zna litery.
Ołówki, kredki, główki, buzie, a więc... Cóż mam powiedzieć, egzamin zdany!
Sporo już wiecie, sporo umiecie, dalej się tutaj kształcić będziecie.
Dobrym uczniem dobrze, dobrze wiemy.
Panie dyrektorze, drodzy zebrani, oni są świetnie przygotowani. Prosimy przyjąć ich w szeregi uczniów naszej szkoły. Do hymnu. trzynaście imienia Władysława Kościelniaka w Kaliszu ślubujemy swoim zachowaniem dbać o dobre imię swojej szkoły i klasy.
Teraz przyrzeczenie złoży przedstawiciel rodziców.
Mam dziecko w szkole i będę się starać. Pamiętać, że moje dziecko jest niepowtarzalne. Słuchać uważnie, co mówi. Doceniać w dziecku to, co w nim najlepsze.
Witamy Panie. Życzymy sobie, żeby Panie dbały o swoje klasy, o swoich podopiecznych, o uczniów i uczennice, żeby uczniowie byli zawsze uśmiechnięci, a Panie były zadowolone ze swoich efektów.
Chcę Wam życzyć na początek, by nauka szła jak z płatka, żeby tyle było piątek, ile pszczółek w polnych kwiatkach, żeby pochwał było tyle, ile szyszek w polnym borze, żeby w szkole było lepiej niż nad polem lub nad morzem.
Mały kolego i koleżanko, pamiętajcie o tym, że jesteśmy waszymi starszymi przyjaciółmi, którzy służą was pomocą, kiedy szkolne życie okaże się trudne. Uśmiechnijcie się, bo w szkole jest radośnie. Cieszymy się, że powiększyła się nasza szkolna rodzina. Życzymy Wam wiele sukcesów na drodze zdobywania wiedzy.
Z okazji Dnia Edukacji Narodowej Składamy najlepsze życzenia wszystkim nauczycielom i pracownikom oświaty.
Dziękujemy za trud podejmowany na co dzień w pracy. Życzymy, aby aktywna i twórcza postawa znajdowała uznanie w oczach uczniów i ich rodziców oraz była źródłem osobistej satysfakcji.
Jutro natomiast jest uroczystość, może uroczysty dzień, Dzień Edukacji Narodowej, czyli święto wszystkich pracowników szkół, nie tylko nauczycieli. I korzystając z tej okazji bardzo, bardzo serdecznie chcę podziękować wszystkim pracownikom.
Drodzy nauczyciele oraz wszyscy pozostali pracownicy pionu administracji i obsługi, w tym wyjątkowym dla Państwa dniu, Dniu Edukacji Narodowej, życzymy Państwu samych serdeczności, satysfakcji z wykonywanej pracy, mnóstwa pozytywnej motywacji do pełnienia tej jakże trudnej roli. Życzymy Państwu, aby każdy dzień spędzony z naszymi dziećmi w tej szkole był dla Państwa wyjątkowy. Korzystając z okazji jeszcze naszym kochanym pierwszakom, chciałabym życzyć, żeby każdy dzień spędzony w tej szkole był dla Was taką wyjątkową podróżą w świat nauki. Pamiętajcie, żeby ta przygoda była dla Was zawsze miłym wspomnieniem.